Ok, witam wszystkich youtuberów. Chciałem wam pokazać, szybko nagrać filmik na temat mikroskopu z AliExpress, czyli z Chin, kupionego za 159 zł. Moje wrażenie, powiem wam tak na początku, rozwaliło mnie to jakość, przede wszystkim jakość, jaka jest, jak się położy tutaj jakiś element, jak to wszystko wygląda. W 3D mamy oczywiście widok, nie? Nie jest to tak jak po podłączeniu na przykład jakiegoś mikroskopu pod HDMI albo USB, że obraz jest płaski. Także jestem tak kurde rozwalony jakością tego mikroskopu. On jest co prawda obudowa z plastiku, ale okej, za tą kasę nie mamy co wymagać. Dobra, co dostajemy w zestawie? W zestawie 10% baterii, kurwa, dobra, okej. Spróbuję to jeszcze dograć. W zestawie dostajemy, bo chyba jest jakaś promocja, coś takiego. Na oczy. Dwa razy takie, nie wiem, soczewki to będę nazywał. Dwa razy po 10 i dwa razy po 20, czyli razy 40 powiększenie będzie w tym przypadku i razy 20 powiększenie w tym przypadku. Powiem wam tak, założyłem sobie już wcześniej razy 10 na razie tylko. Razy 10 założyłem i naprawdę rozwaliła mnie ta jakość, kurczę. Jest super, naprawdę jest zarąbiście, cieszę się z tego zakupu, już od razu wam to powiem. No regulacja oczywiście tutaj na statywie, nie? Fajnie to chodzi, tak nie za lekko, nie za ciężko, tylko takim z lekkim oporem. Odległość robocza wynosi tutaj chyba, nie wiem, z 10 cm koło tego. W instrukcji jest od 7 do 10 cm. 10 cm spokojnie mi wystarczy na jakąś tam manipulację lutownicą. Oczywiście mamy diodę, włączamy diodę sobie tutaj pod spodem. No i jest zasilana to dioda dwoma bateriami, paluszkami grubymi chyba. Tutaj takie uchwyciki, szczypce są, żeby coś tam złapać, nie? No i mamy tą podstawkę, chyba jest z drugiej strony, nie, nie jest czarna. Są takie, że obracamy, jest biała i czarna. No, można sobie przykleić coś albo pomalować na czarno.
O, i też wejdzie. <laughs> No. Także wystawiłem gościowi pierwszą ocenę. No jak najlepszą, naprawdę posłodziłem mu tam w komentarzu, bo zasługuje na to. Za 159 zł i co najlepsze, nie odslili mi tej przesyłki. Doszła bardzo szybko. Jestem w szoku, jak szybko doszła. Chyba, nie wiem, 15 dni szła? Co w przypadku AliExpress Chin jest dobrym wynikiem. To nie był żaden kurier, tylko po prostu, nie wiem, samolotem leciała i do Paryża trafiła, a potem z Paryża do Poznania i z Poznania do Wrocławia. Czyli tam w Poznaniu są komorniki. No jak czytałem tam, że tam w komornikach potrafią ostro clić. Ale na szczęście nie tego, nic mi nie dowalili, żadnego VAT-u ani nic. Także idę się nim jeszcze pobawię trochę, bo naprawdę jest zarąbisty mikroskop i jeżeli tak wam to zakończę. Jeżeli byście chcieli kupić taki mikroskop, ten czarny, co mówiłem, z takim wyświetlaczem LCD, <laughs> chyba TFT, <laughs> powiedzmy to. A są różne wersje też, ale ja miałem chyba z tym TFT takim najsłabszym. To jest po prostu mistrzostwo świata. Za te pieniądze, dla amatora, na sam początek, taki mikroskop do lutowania jest bardzo fajną sprawą. To jest w ogóle mój pierwszy mikroskop, także może dlatego tak się podniecam trochę. Ale jakość jest zarąbista. Zarąbista. Dobra, kończę. Powiedzcie, jak macie jakieś pytania, to pytajcie tam w komentarzach, co mógłbym wam jeszcze tutaj wyjaśnić. Aha, jeszcze mamy rozsuwane, nie? Rozsuwane to w lewo, w prawo, że jak ktoś ma gałki oczne rozstawione bardzo szeroko, to powinno mu to ogarnąć. <laughs> Ok, to by było na tyle. 5 minut nagrywania, bateria mi jeszcze nie padła, kończę. Cześć.